Któż z nas nie zna pięknych, lirycznych wierszy Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego? Takie tytuły jak Zaczarowana dorożka, Liryka, liryka, Kronika olsztyńska. Myślę, że pamiętacie je Państwo. Albo wpisywanych fragmentów do zaproszeń ślubnych z prośby o Wyspy Szczęśliwe czy ballady ślubnej. Może znacie Państwo Strasną Zabę, czyli wiersz dla sepleniących i groteskowe, prześmiewcze teatrzyki Zielona Gęś. Anna Arno, młoda poetka i tłumaczka, rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, w swojej książce Konstanty Ildefons Gałczyński, niebezpieczny poeta, próbuje pokazać różne oblicza tego wspaniałego poety, zmarłego w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku w wieku zaledwie czterdziestu ośmiu lat. Najciekawsze w tej książce jest według mnie to, że prawie na każdej stronie są fragmenty wierszy Gałczyńskiego. Autorka właściwie ilustruje nimi życie poety. To one wyrażają aktualne w danym momencie dla niego sprawy, uczucia, problemy. Można dowiedzieć się też sporo na temat genezy utworów. Anna Arno pokazuje w tej książce burzliwe życie poety. Pisze o nim z pasją, bez upiększeń. Pokazuje relacje z bliskimi, z żoną Natalią, z córką Kirą, z wieloma znanymi twórcami, między innymi Czesławem Miłoszem, Julianem Tuwimem, Wisławą Szymborską. Są tu y, opinie wrogów i wielbicieli. Z tej książki możecie się Państwo dowiedzieć o wojennych losach Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego, który wrócił do żony i córki dopiero w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, po siedmiu latach nieobecności. Książka jest bogato ilustrowana zdjęciami, kopiami rękopisów i listów. Są tutaj ciekawe historie, anegdoty. Chciałabym na koniec zacytować Państwu kilka wersów napisanych przez Gałczyńskiego na cześć kawy. No, w logo naszej audycji obok książki jest filiżanka, myślę, że z kawą. Ten napój zresztą często towarzyszy nam przy lekturze książek. Także hasłem dyskusyjnego klubu książki są słowa: dobre książki i kawa.
A Konstanty Ildefons Gałczyński pił kilka, a nawet kilkanaście kaw dziennie. I tak pisał o tym napoju. Pijcie kawę, pijcie kawę. Nie wierzycie, że to cud? Gdy strumienie kawy płyną, choć nie sadzi kawy lód. I drugi czterowiersz. Jeśli miłosną masz zawiłość, jeśli popełnisz tysiąc gaf, to na wątrobę i na miłość najlepiej wypić parę kaw. Zapraszam do lektury i do wypicia filiżanki kawy.